Ja się bardzo cieszę, że twórczość Irka prezentujemy u nas w galerii. Z tego powodu, że raz Irek został twórcą, czy jako twórca został sam sobą i jest wierny swojej własnej idei i nie dał się ponieść fali, mówiąc brzydko, takiej pseudo, czy takiej yy, pseudospołecznej, pseudonowoczesnej, takiej chwilowej sztuce polskiej czy sztuce europejskiej. On poszukuje ciągle indywidualizmu, poszukuje, czy nie, nie poszukuje, odnajduje indywidualizm w swojej sztuce, odnajduje to, co jest najistotniejsze, własną wrażliwość. Tą wrażliwość pokazuje. I wreszcie to, co jest w ogóle istotne w życiu człowieka, czyli metafizyka.
Teraz jest taki czas, że trzeba się zajmować albo Holokaustem, albo jakimiś problemami społecznymi. Ja natomiast, dla mnie natomiast najważniejszy jest taki głęboki ogląd obrazu, taki analityczny i kontemplacyjny, powiedziałbym. W tych strukturach poszukuję przede wszystkim spokoju, harmonii. Te obrazy rzeczywiście powstają cyklami. Każdy następny obraz jest jak gdyby kontynuacją poprzedniego. Niektóre motywy rozwijam. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam do oglądania zarówno tej wystawy tutaj, jak i do sali obok, gdzie wiszą moje kameralne kolaże.